Oczat kropka p l. Twoje miejsce w sieci. Rozmawiaj i poznawaj interesujących ludzi, nawiązuj nowe znajomości, spędź miłe chwile na czacie, załóż swój pokój, wymyśl własną nazwę i zostań jego administratorem. Zapraszaj innych do rozmów. Tylko od twojej pomysłowości zależy, jak będziesz się bawił. Nasz czat daje również możliwość odsłuchu stacji radiowych, które zapewniają jeszcze lepszą zabawę oraz komfort pisania przy muzyce. Sprawdź szereg nowych funkcji z kontem V I P. Możliwość dostosowania swojego konta, określanie nastroju, ogromna baza gifów, prezenty i wiele więcej. Dołącz do tysięcy zadowolonych użytkowników już dziś. Oczat kropka p l. Randki, przyjaźń, nowe znajomości.